Hej, cześć, siemanko, dziś zaprezentuję wam trzy produkcje anime o jedzeniu, więc jeśli jesteście osobami, którzy lubią czasami przekąsić coś dobrego, to dzisiaj zaprezentuję wam produkcje idealne dla was, więc rozsiądźcie się wygodnie w swoich fotelach, na tapczanie czy na trawie, gdziekolwiek to oglądacie i zapraszam serdecznie do materiału. Na miejscu trzecim jest to anime o nazwie Blend S. W skrócie historia opowiada o pewnej młodej Japońce imieniem Maika, która bardzo chce studiować za granicą i poznać troszeczkę świata, a nie tylko siedzieć cały czas w Japonii. Dlatego nasza młoda Majka postanawia zarabiać na te studia, żeby wyruszyć w jakąś fajną podróż, no i postanawia zatrudnić się w pewnej kawiarence, gdzie zostaje kelnerką. Byłoby w tym wszystko normalne, ale żeby to było troszeczkę bardziej ciekawie, twórcy obdarzyli to tym, że kelnerki, które pracują w tej kawiarence, muszą odgrywać pewne role. Jedna ma być tsundere, jedna ma być yandere, jedna ma być zazdrośnicą, żeby przyciągać nowych klientów. No i właśnie wieloma charakterami obdarzona jest nasza główna bohaterka, czyli Majka. No i ogólnie jak to przystało, jak o anime do jedzeniu, to w tej kawiarence serwowane jest wiele, wiele różnych rzeczy. Oprócz oczywiście, że tradycyjnej kawy, możemy zobaczyć na przykład omlet ryżowy, jakieś sajgonki, czy różne inne jedzenia kuchni japońskiej lub kuchni azjatyckiej. Więc jeśli jesteście osobami, którzy bardzo lubią jeść czy coś, no to te anime będzie dla was, ponieważ w większości tego anime mamy styczność z jakimiś produktami z jedzenia, jakimiś fajnymi słodyczami, jakimiś fajnymi sajgonkami, czy po prostu e, jedzenia no, takie w stylu tempura, coś w tym stylu. No to właśnie w Blend S spotkacie się z wieloma takimi rzeczami. Oprócz tego produkcja jest y, ogólnie komedią romantyczną, no i czasami da się też pośmiać. Sam nie jestem, jak już to mówiłem wielokrotnie chyba na tym kanale, nie jestem fanem komedii romantycznych, ale aczkolwiek te anime naprawdę nieraz mnie po prostu rozśmieszyło. Więc na trzecim miejscu było to Blend S, a my lecimy do miejsca drugiego. A na miejscu drugim jest równie fajne i przyjazne dla rodziny i dla dzieci anime jak Blend S, które zostało wspomniane wcześniej. A tym anime jest The Promised Neverland. Anime opowiada w skrócie o pewnych dzieciakach, którzy mieszkają w sierocińcu. No i ogólnie po wyjściu z niego, po ukończeniu danego roku życia, zwykle to jest dwanaście lat, wychodzą na wolność, ale naprawdę rzeczywistość jest zupełnie inna. Naprawdę po wyjściu z tego sierocińca są zjadane przez pewne demony, a to dlatego, że one nie żyją w świecie ludzi, ale żyją w świecie demonów. I żeby ludzie w cudzysłowie żyli w symbiozie z demonami, no to te dzieci żyją na tak zwanych farmach, czyli przez całe życie mają po prostu uczucie, że żyją sielankowo, że wszystko jest bez troski, a jak wyjdą z sierocińca, będzie jeszcze lepiej, a naprawdę rzeczywistość jest taka jak nie inna, no i ogólnie naprawdę spotyka ich śmierć i później są po prostu y, przerobione na jakieś jedzenia dla demonów, a nie są wypuszczone i po prostu nie idą w jakąś fajną przyszłość, jak to sobie oni myślą.
Y, Ogólnie w tym anime spotykamy też niektórych dzieciaków, którzy chcą to zmienić. No i właśnie na tym jest taka fajna fabuła się właśnie na tym opowiada, ale jeśli chodzi o jedzenie, to tam właśnie możemy zobaczyć sobie, jak y, można, jak tam demony jedzą dzieci, na przykład, więc jeśli ktoś jest smakoszem tako, takich na przykład larytasów, no to serdecznie polecam. Anime ma dwanaście odcinków pierwszy sezon, a drugi sezon ma też chyba dwanaście odcinków, a i zapomniałem wspomnieć, że ostatnie anime, które wspominałem, czyli Blend S, też ma dwanaście odcinków. Więc jeśli ktoś jest smakoszem, ale nie takich na przykład sajgonek, czy na przykład takich yy, na przykład jakichś ryżowych słodkości, no to może w dzieciach też się odnajdzie. Lecimy do miejsca pierwszego. A na pierwszym miejscu jest to seria Attack of Titans, czyli prawdopodobnie przez Was bardzo dobrze znana seria, ale dla osób, którzy nigdy nie słyszeli o tej serii, przypomnę mniej więcej tak dla lajka, o co w tej serii chodzi. Ogólnie chodzi o to, że świat ludzi i świat tytanów jest oddzielony murem. murem. W skrócie, ludzie żyją w murach, a ogólnie tytani żyją za nimi. No i pewnego dnia tytani się przebijają przez mur, no i mordują ludzi, zjadają ludzi, więc jeśli ktoś lubi też takie smakołyki, no to bardzo polecam. Ogólnie to nie tylko polega na tym, że to anime opowiada o y, smutkach i westchnieniach, że na przykład załóżmy kuzyna mi zjadł tytan, ale to też opowiada o walce tytanów z ludźmi, jak oni po prostu sobie radzą, walczą i naszych głównych bohaterów, czyli Erena, Mikasa i Armina, i możemy po prostu zobaczyć ich przemianę przez całe cztery sezony, bo tyle właśnie to anime ma. No i bardzo wam polecam, jeśli ktoś lubi walkę z tytanami, czasami się wzruszyć, bo samo anime jest naprawdę genialne, a czasami lubi na przykład popatrzeć, jak tytan robi sobie ucztę z kilku ludzi, no to powiem wam tylko tyle, że po prostu polecam bardzo fajne anime, szczególnie do obejrzenia z rodziną w święta, oprócz Kevina samego w domu, to możemy na przykład przeczytać lub po prostu pooglądać Lewiego samego w lesie, który ucieka przed tytanami. Bardzo polecam, bardzo fajna produkcja. Niemniej jednak to by było na tyle w tym odcinku. Taki odcinek troszeczkę krótki, mam nadzieję, że wam się spodobał. E, anime o jedzeniu to było, więc jeśli ktoś jest osobą taką, która lubi zjeść, jest smakoszem, no to mam nadzieję, że te trzy produkcje do ciebie przypadną do gustu. Były to produkcje, które wybrałem spośród tych, które oglądałem i które ja mogę z czystym sumieniem ocenić i, i polecić oczywiście. Na trzecim miejscu było to Blend S, no na drugim było to oczywiście The Promised Neverland, czyli Obiecana Nibylandia, a ogólnie na pierwszym miejscu było to Attack of Titans, czyli Atak Tytanów, więc niemniej jednak dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Przepraszam, że nie było materiałów tak długo, no ale nie miałem niestety kiedy znów nagrać dla was. Niemniej jednak niedługo są święta, więc może coś wyczaruję fajnego z anime i ze świąt, więc oczekujcie mnie wkrótce. Niemniej jednak dziękuję za że tyle was jest na kanale. No i co? Do zobaczenia, no i cześć.